Siadaj tu za kierownicę.
Jak no jak, jak panu się jeździ tą Toyotą?
Fajnie.
Fajnie? Jak się jeździ autkiem?
Dobrze.
Komfortowo? Bezpiecznie? No to fajnie. Sami mali kierowcy. Okej, powiedzcie, jak teraz wam się podróżuje takim dużym samochodem?
Fajnie.
Fajnie?
No głośno.
A dlaczego fajnie?
Bo dużo miejsca.
A mieścicie się wszyscy?
Tak.
A wcześniej się mieściliście?
Tak. Tak.
To tak czy nie?
Nie.
Tak. Nie.
Tak, nie.
No.
<laughs> Czyli wszyscy mieli miejsce, ale niekoniecznie W jednym samochodzie.
Legalnie. <laughs> Dokładnie.
No dobrze, Pani Mirku, a jak teraz wam się podróżuje? Czy to coś jakoś faktycznie realnie wpłynęło na wasze funkcjonowanie?
Jak najbardziej, bo jesteśmy liczną rodziną i dlatego przemieszczanie jest dużo łatwiejsze niż przedtem, bo nawet trzema samochodami musieliśmy gdzieś jechać, a teraz wystarczy jeden, ewentualnie dwa. Także do nas udogodnienie niesamowite.
Samochód jest bezpieczny, funkcjonalny, super się jeździ. Bardzo to polepszyło naszą logistykę rodzinną.
Funkcjonalny, przystosowany do jazdy z dzieciakami. Można ich zabierać naprawdę w duże kilometry i jest bardzo bezpieczny.
Dobrze, to jak wam się teraz jeździ takim autkiem?
No super, bezpiecznie na pewno. Mieliśmy wcześniej stare, takie też dziewięcioosobowe, ale to bez porównania.
Bez porównania jeździ się nowym autem, tak?
Dokładnie. Dokładnie i dzieciaki też to odczuły.
Komfort, który mamy, daje ogromne poczucie bezpieczeństwa. Jestem przekonana, że w tej chwili wiele rodzin boryka się z dużymi problemami o tym, jak pojechać, gdzie pojechać, a to jest wasza podstawowa potrzeba i nie bójcie się po prostu zawalczyć o tą potrzebę i podjąć taką decyzję.
Jak dzisiaj podróżujecie, jak dzisiaj to wpływa na nasze, na wasze funkcjonowanie?
No jest dużo lepiej, możemy zabrać wszystkie potrzebne rzeczy. Przyjechaliśmy tym autem też na obóz.
Dziękujemy Fundacji ESPA.
U nas się zmieniło to, odkąd dostaliśmy auto od Toyota Nowakowski i Fundacji ESPA, że wszędzie możemy jechać bezpiecznie, wszędzie nas autko ten busik dowiezie, bo wcześniej było problem, było trzeba na dwa autka jeździć, a teraz jest auto bezpiecznie, wygodne, fajnie się jeździ i oby nas służyło jak najdłużej.
Wygodnie. Można telefon podłączyć. O, i, o.
O, można telefon podłączyć z tyłu dziewczynom, jest klima, nadmuchy są z tyłu i bardzo fajnie się nie prowadzi, fajnie się jedzie i wszędzie się dojedzie.
I jest klima. A jest klima, no. Tak, czuję się jak w autobusie, można siedzieć z tyłu i mamy święty spokój. Tak, dosłownie.
<laughs>
Są.